Cześć, tutaj Marcel. Po nieco długiej przerwie witam Was w kolejnym odcinku aplikacji. Jako że zbliża się wiosna, może warto posiedzieć trochę w domu i pograć na telefonie? Dzisiaj zaprezentuję Wam tę oto zabawkę. Jest to Logitech PowerShell i jest to kontroler gier do iPhone'a. Kontroler został zaprezentowany w dwa tysiące trzynastym roku i był pierwotnie przeznaczony do iPhone'a pięć i pięć S. Kontroler nie wspiera niestety iPhone'a pięć C, ale dzięki specjalnemu adapterowi można go używać z iPodem Touch piątej generacji. Jako że Apple zaprezentowało ostatnio iPhone'a S E i iPoda Touch szóstej generacji, podejrzewam, że również będą pasować, gdyż ich konstrukcja nie uległa zmianie. Pierwsze, co zobaczymy po otwarciu opakowania, to samo urządzenie. W pudełku znajdują się też dodatkowe akcesoria, takie jak kabel U S B, niestety jest on dość krótki i nie, w zestawie nie ma dołączonej ładowarki, e, oraz adapter jack, który w sumie można było zintegrować, e, razem z samym urządzeniem. Wygląda dość śmiesznie i prawdopodobnie łatwo będzie go zgubić. Na szczęście można korzystać z słuchawek Bluetooth. E, w zestawie znajdziemy również adapter do iPoda, bo tak jak powiedziałem, jest on trochę cieńszy niż iPhone, żeby po prostu dobrze pasował w tą obudowę. Kontroler posiada całkiem spory zestaw przycisków. Mamy tutaj po lewej stronie cztery kierunkowe przyciski, które reagują na siłę nacisku. Cztery przyciski A, B, X, Y, jest to standardowy layout dla kontrolerów iOS. Dwa triggery z tyłu oraz przycisk włączania i wyłączania telefonu, który działa dość ciężko. Znajdziemy tutaj również przycisk pauza, żebyśmy mogli w dowolnym momencie spauzować łatwo grę. Kontroler posiada wbudowaną baterię o pojemności tysiąc pięćset miliamperogodzin. Jest to nieco mniej niż w przypadku baterii wbudowanej w iPhone'a na przykład pięć S, także za pomocą tego kontrolera nie naładujemy baterii w stu procentach, no i przy graniu możemy liczyć na doładowanie maksymalnie trzydzieści procent, niemniej jednak jest to fajny dodatek, ponieważ grając nie rozładujemy całkowicie naszego urządzenia. Kontroler posiada certyfikat Made for iPhone i wymaga iOS-a co najmniej w wersji siedem, gdyż dopiero iOS od wersji siedem wspiera kontrolery do gier. Nie wszystkie gry wspierają ten kontroler i nie zawsze jest to najlepszy sposób sterowania. Na przykład w grze Beach Buggy dużo łatwiej steruje się za pomocą dotykowego ekranu niż jedną ręką za pomocą tego joysticka po lewej stronie. W większości gier nie mamy możliwości dopasowania sterowania według naszego uznania i czasami ten layout domyślny jest dość dziwny. Na przykład w przypadku gry G T A brakuje nam hamulca ręcznego i nie możemy go nigdzie aktywować za pomocą kontrolera. Również w przypadku G T A pojawia się problem, jeśli chcemy na przykład biec naszą postacią, musimy bardzo mocno wprzyciska-, wciskać te przyciski sterowania, co jest dość uciążliwe. A w przypadku na przykład sterowania taksówką czasami włącza się opcja Taxi Driver, co jest zdecydowanie niedopracowaną rzeczą.
Na szczęście niektóre gry posiadają możliwość dostosowania sterowania pod nas. Taką grą jest na przykład Asphalt osiem, gdzie na kontrolerze gra się dużo lepiej niż na dotykowym ekranie i tak jak powiedziałem, przyciski można sobie dostosować według uznania. Najwątpliwą zaletą jest to, że na Allegro ten kontroler można kupić za niecałe pięćdziesiąt złotych, a czasami nawet i mniej, i to nową sztukę. W momencie premiery to urządzenie kosztowało prawie czterysta złotych, także tutaj spadek ceny jest naprawdę duży. Drugą kolejną rzeczą, dla którego warto kupić ten kontroler, jest sam powerbank, który jest po prostu produkowany przez Logitecha i jest on dobrej jakości. Ogólnie jakość wykonania urządzenia stoi na wysokim poziomie i mamy tu wrażenie obcowania z produktem klasy premium. No tutaj spo-, sporym minusem będzie ta obsługa tych gier, mówię, brak możliwości dostosowania, czy też po prostu bardzo słaby domyślny layout przycisków. Kolejnym plusem, aczkolwiek będę musiał to jeszcze potwierdzić i na pewno pojawi się jeszcze druga recenzja tego urządzenia, jest prawdopodobna możliwość wsparcia najnowszego iPhone'a S E i iPoda Touch szóstej generacji. Także ceny tego urządzenia znowu mogą skoczyć, dlatego może warto je teraz kupić. Jakie jest rozwiązanie tych wszystkich problemów z grami? Z tego co czytałem, urządzenie bardzo dobrze sprawuje się z emulatorami MAME, czyli arcade'owych konsol, albo też Game Boy Arcade. Niestety, żeby zainstalować te emulatory, potrzebny jest nam jailbreak, na który na obecną chwilę po prostu jeszcze nie wyszedł dla aktualnej wersji iOS-a. Na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że recenzja Wam się podobała. Zapraszam Was do lajkowania, komentowania, wchodzenia na fanpage i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Dzięki, na razie.